Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie test, ale będzie test gadżetu. Gadżet ten znalazłam całkiem przypadkiem w naszym sklepie z chińszczyzną w sumie tak naprawdę. Można tam kupić wszystko, i kosmetyki, i skapcie, skarpetki, naczynia, kubki, szklanki, wszystko, wszystko. No i tak przechodziłam i zobaczyłam gąbeczki, ale to nie są jakieś takie zwykłe gąbeczki, tylko tak wygląda opakowanie i to mnie zainteresowało na opakowaniu, że pani ma jakby to nałożone na paluszek. No i są dwie sztuki w opakowaniu. Ta jest sucha, ta jest mokra. Co prawda nie wydaje mi się, żeby... Ta jest po prostu teraz bardziej miękka, nie jest dużo większa. Um, I z założenia ta pani na rysunku ma włożone tu dwa palce. No ja nie wiem. Dobra, może mi się uda tutaj wsunąć dwa palce, ale tutaj nie. E, I jest napisane, że można jej używać na sucho i na mokro, więc będziemy używać jej i na sucho, i na mokro oczywiście. E, na twarzy mam e, bazę z Hourglass, której test jest chyba w poprzednim filmie. E, czekaj, włosy sobie tylko tak troszeczkę, bo dzisiaj te moje włosy to są takie a, latające, więc okej, dobra, włosy będą już nie, przeszka- nie będą przeszkadzać. Będziemy testować te gąbeczki razem z podkładem e, Huda. Ja mam kolor dwieście dwadzieścia M i on jest dla mnie niestety w tym momencie za ciemny, więc dołożę troszeczkę tego miksera z N Y X-a, który jest swoją drogą bardzo dobry. Próbowałam to założyć i wydarzyło się to, ale wiecie co, dobra, ja to po prostu obrócę. Może mam po prostu za grube ręce. I spróbujemy tą stroną. Już na początku taka wtopa, e, więc w ty, w, jak będziemy robić wersję na sucho, to na pewno jeden paluszek będę próbowała włożyć. No i dobra, i co? No nakładamy, tak? Wiecie co? To jest naprawdę całkiem spoko. Fajnie, bo tak jak lubicie wklepywać podkład, to jest, to jest taki naturalny ruch, że klepiemy palcami, że nie trzymamy gąbkę. Naprawdę to jest fajne, to bardzo wygodne to jest, wiecie? I um, widzę, że bardzo ładnie rozprowadził, bardzo równo, bardzo cienką warstwą, bez żadnych smug. Naprawdę bardzo ładnie wygląda ten podkład. Tak jak ja go nie lubię, <laughs> to wygląda bardzo ładnie. Znaczy też może kwestia tej bazy, co jest pod spodem, bo nie używałam go jeszcze z tą bazą. A teraz spróbujemy na sucho.
Jedź już tym trakiem, dzyń, dzyń trakiem. Założyłam ten suchy i on jest dużo mniej elastyczny i jest taki twardszy, to na pewno. No dobra, zobaczymy. I powiem Wam, że podoba mi się, jak to wygląda. Bardzo cienką warstwą, bardzo równą, bez żadnych smug. Szkoda tylko, że się rozwaliło. Okej. I tym powiem Wam troszeczkę e, musiałam e, dobrać, więc nie wiem, jakoś tak on e, nie rozprowadził go aż tak cienką warstwą. Potrzebowałam troszkę więcej podkładu. No i oczywiście tutaj w tym załamaniu skrzydełka nosa było mi dużo ciężej rozprowadzić podkład. Tą suchą, ona jest taka mięciusieńka, że bez problemu. Ale mm, spoko, no ta na sucho też daje radę, tak? Ale na mokro dużo fajniej. Powiem Wam szczerze, byłam nastawiona tak, wiecie, trochę niezbyt pozytywnie, ale jestem całkiem, całkiem fajnie zaskoczona. Pozwólcie, że ja szybko tylko przypudruję to i zrobimy szybciutkie podsumowanie za chwileczkę. I wracam Was z szybciutkim podsumowaniem na sam koniec. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tym. Te, te gadżety z tych chińskich sklepów często są takie, takie buble, ale to jest naprawdę bardzo fajne, bardzo to jest wygodne. Wydaje mi się, że to jest po prostu naturalniejszy dla nas ruch na zasadzie takiego klepania ręką niż trzymanie czegoś i klepanie czymś. Um, szkoda, że ten się rozerwał, ale myślę, że po prostu kupię następne opakowanie i będę używała go na mokro, bo na mokro daje super efekt, ale po prostu jednym palcem. E, jeżeli chciałabym to porównać do innych gąbek, to wydaje mi się, że nałożył cieniej podkład niż e, te gąbki z Real Techniques, na pewno. Co do Beauty Blendera, to tego Beauty Blendera używam tak rzadko, że nie umiem Wam powiedzieć. Jakoś mi on po prostu, nie wiem, jakoś mnie nie zachwycił, używam go chyba ze dwa razy i jakoś nie czuję takiej potrzeby, żeby go <laughs> używać, szczerze mówiąc. Nie wiem dlaczego. E, więc nie umiem go porównać, e, tego aplikatora do Beauty Blendera, ale jeżeli chodzi o to, e, jak cienko nakłada, to na pewno nakłada w wersji na mokro, nakłada cieniej niż gąbka z Real Techniques. Więc jeżeli zobaczycie gdzieś taki gadżet, nie wiem, może na AliExpress może są, pewnie są, bo tam jest wszystko, to zachęcam, spróbujcie, naprawdę są bardzo fajne. A jak macie mniejsze paluszki niż ja, to Wam się uda włożyć dwa do środka. No, a ja będę wkładała jeden. Dobra, e, już chyba dobrnęliśmy do końca tego filmu. Dziękuję Wam, że obejrzeliście. Zostawcie subskrypcję, subskrypcję i palce, kciuki w górę oczy-, <laughs> oczywiście. E, dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś takie fajne, śmieszne, dziwne gadżety do nakładania podkładu, a ja się z Wami żegnam i widzę w kolejnym filmie.
Pa, pa!